Dzień dobry, dzieciaki.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Usiądźcie, proszę.
O tak.
Fantastycznie. Wow! Wow!
Jestem gotowa.
Jestem gotowa.
O Boże, poznajcie naszego nowego ucznia, Iwana. Wow! O nie!
Ej, uważaj!
Że co, proszę? Przepraszam, jesteśmy kwita?
Tak.
Ups.
Oj, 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 oj.
O, o nie!
Co to jest?
<laughs> Mam cię.
Och nie, co ja mam zrobić?
Nie martw się, mam coś dla ciebie.
Doskonale!
Masz?
Dziękuję. Dziękuję, Alice.
Proszę bardzo.
Czas na test. Macie dziesięć minut.
O nie!
O nie, przepraszam, zapomniałem długopisu.
Ups.
Bez obaw, mam zapasowy.
Alice, dziękuję za długopis, to dla ciebie.
Dziękuję.
Co to jest?
Ups.
A, nic.
Śmieciowe jedzenie jest zabronione, oddawaj.
Okej.
<laughs>
Oj, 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 oj.
Iwan mi to dał.
Wygłupy nie są tolerowane w mojej klasie. To się więcej nie powtórzy. Wracaj do pracy. Na pewno.
O nie! Hmm, no nie.
Pomysł.
Wow. Aha.
Wow.
Wow.
O nie!
Oj, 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 oj.
Niespodzianka.
Ups. Wow. No nie.
Kto to zrobił?
Ups.
To nie ja. Sprawdźcie tam. Chwileczkę. A to co?
Wow.
Nigdy wcześniej tego nie widziałam.
Posprzątaj cały ten bałagan.
Oj, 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 oj.
Okej.
Bawcie się dobrze.
Nie martw się, pomogę ci.
Woohoo! Tak.
Że co, proszę?
Auć! Co ty robisz, Iwan?
Wszystko w porządku? Pomogę ci.
Dzięki.
Proszę.
Dziękuję, przyjaciółko.
Chodźmy do szkolnej kawiarni.
Tak!
Wow.
Doskonale!
Iwan jest taki irytujący.
Wiem, jest do bani. Cześć.
Cześć. Czego sobie życzysz?
Mogę prosić burgera?
Tak, jasne. Poproszę talerz.
Winogrona, marchewkę i sałatę. I pomidora.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Cześć, Alice. Co dla ciebie?
Um, mogę prosić zielonego i żółtego burgera? Um, winogrona, marchewkę, sałatę i pomidora.
Dwa burgery?
Tak.
Okej. Proszę bardzo.
Dziękuję. Wow, wow, co to? Wygląda wspaniale.
Wybierz jeden.
Mogę wybrać ten?
Jasne.
Ten.
Mhm. Tak. Proszę bardzo.
Dziękuję. I czy mogę poprosić o napój?
Jasne. Proszę bardzo. Sekundeczka. A gdzie forsa? Trzysta patyków.
No nie.
O.
Aha.
Ups. Ups. No nie.
O nie, moje jedzenie, moje trzysta patyków.
Haha, mam was!
Że co, proszę?
Spokojnie, podzielę się.
Dziękuję, jesteś moją przyjaciółką.
Me, jesteś moją przyjaciółką.
Iwan! Hihi.
Pożałujesz tego.
Maria, patrz! Podoba ci się?
Wow, ale super! Mogę ci pomóc?
Jasne.
Hej!
Aha.
Wow!
Ups.
O nie! Mój obrazek!
Ha, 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 ha.
Nie martw się, weźmiemy nową kartkę i ci pomogę.
Dziękuję!
Proszę pana, proszę podejść.
Cześć.
Potrzebujemy nowej kartki, bo ta jest zniszczona.
Jasne, mam coś dla was. Nie ma za co.
Dziękujemy panu.
Dziękujemy panu.
Wow!
Hm, zasłużył sobie.
O nie, moje kolano. Proszę, pomóżcie mi wstać.
Maria, powinnyśmy mu pomóc.
Okej. Fuj,
Co to jest?
Fuj! Iwan, co ty zrobiłeś?
Dzięki za pomoc.
Dosyć tego, czas na zemstę.
Ale jak mamy to zrobić?
Hmm.
Tak.
Ups!
A, a co to jest? Co to jest?
No nie.
O, dzieciaczek się wystraszył.
Ale wspaniały świat.
Iwan, czy mógłbyś pomóc mi otworzyć tę puszkę? Nie jestem wystarczająco silna.
Dawaj to, ty mała.
O, tak.
Wow, dziękuję. Pa. <laughs> Frajer.
Mam pomysł. To nam pomoże. Ruszajmy. Musimy schować tutaj kamerę.
Fantastycznie.
Tak.
Okej, działa.
Ruszajmy.
O nie!
Dzień dobry, dzieci. Kto to zrobił?
To on!
Iwan, czy to ty to zrobiłeś? Nigdy bym nie zrobił czegoś takiego. Dziewczyny to zaczęły. Udowodnię ci.
O nie! Hej!
Alice, jak mogłaś?
To nie Alice! Mam dowód!
Hej!
Ups. Co? Iwan!
No nie.
Zadzwonię do twoich rodziców, a dzisiaj zostajesz po zajęciach, żeby posprzątać wszystkie klasy. Masz wyczyścić na błysk. Koniec zajęć na dzisiaj.
No nie.
Patrz, cieniasie!
Przepraszam, dziewczyny, źle was traktowałem. Myliłem się. Chciałem tylko być fajny, bo to mój pierwszy dzień w szkole.
Nie płacz! Nie chciałyśmy, żebyś był smutny.
Po prostu nas nękałeś. Nie musisz próbować być cool. Bądź sobą.
Bądźmy przyjaciółmi.
Być kumplami?
Tak, a przyjaciele sobie pomagają.
Więc pomożemy ci posprzątać klasę.
Tak!